Witam serdecznie, nazywam się Iza Podlaska i razem z Miłką Krogulską przedstawimy Państwu horoskop na tydzień od dziewiątego do piętnastego stycznia dwa tysiące dwunastego roku. Miłka, co ciekawego czeka nas w tym tygodniu?
W tym tygodniu będziemy mogli spokojnie zająć się pracą, nauką albo innymi ważnymi obowiązkami. W poniedziałek atmosfera może być troszeczkę nerwowa, ponieważ czeka nas pełnia księżyca, a to zwykle sprawia, że buzują w nas emocje i różne sprawy chcemy załatwiać bardzo szybko, a czasami również bez przemyślenia. Od wtorku aura stanie się o wiele bardziej spokojna, a księżyc w znaku lwa będzie sprzyjał pracy, nauce, ale też różnego rodzaju zimowym wycieczkom. Ci, którzy pojechali już na urlop, mają właśnie we wtorek i w środę szansę na bardzo dobrą zabawę. Pod koniec tygodnia znowu może być troszeczkę nerwowo, ponieważ w piątek Słońce znajdzie się w trygonie z Marsem, a więc ci, którzy mają różne zaległości, będą chcieli bardzo szybko je nadrobić. Panujmy nad nerwami, uważajmy i piątek sprzyjać też będzie randkom, dlatego że Wenus znajdzie się w koniunkcji z Neptunem, ale nie sprzyjać będzie rachunkom, ponieważ Merkury znajdzie się w koniunkcji z Plutonem, a to jest taki aspekt, kiedy wszyscy chcą wiedzieć za dużo o innych osobach. W piątek szanujmy inne osoby, trzymajmy nerwy na wodzy, a początek weekendu będzie bardzo udany. Tym bardziej, że w sobotę planeta Wenus wkroczy do znaku Ryb, gdzie czuje się doskonale i cały weekend bardzo będzie sprzyjać miłości, zabawie, odpoczynkowi, imprezom towarzyskim, więc w ciągu tygodnia pracujcie, a na weekend zaplanujcie sobie troszeczkę czasu na więcej różnych sympatycznych przyjemności.
Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, będą w tym tygodniu nieustannie coś robić, ponieważ pełnia y, księżyca sprawi, że nie będzie Wam się chciało spać i tak naprawdę do późna, do wieczora będziecie siedzieć i załatwiać różne ciekawe sprawy, oglądać filmy i towarzysko się rozrywać. Y, Szczególnie lwy i strzelce będą w tym tygodniu bardzo towarzyskie. Nie odmawiajcie ciekawym zaproszeniom, ponieważ miłość czeka za rogiem, więc samotne lwy powinny w tym tygodniu wziąć sobie do serca to, że mogą spotkać kogoś fajnego. Barany natomiast w tym tygodniu będą bardzo pracowite i to one będą najwięcej chciały zrobić, żeby pojechać na upragniony urlop albo żeby miło spędzić weekend.
Ja się zastanawiałam, Iza, o jakim wieczorze ty mówisz, bo pogoda za oknem jest taka, że wieczór w zasadzie zaczyna się rano i może w tym, jaka jest pora, pora dnia, będą się lepiej orientować przedstawiciele znaków ziemskich, czyli byki, panny i koziorożce, którzy w tym tygodniu będą bardzo pracowici i będą bardzo mocno stąpać po ziemi. W waszym przypadku uda się załatwić bardzo pomyślnie różnego rodzaju sprawy finansowe. Słońce w trygonie z Marsem pod koniec tygodnia będzie bardzo sprzyjać załatwianiu tego, z czym dotychczas mieliście problemy.
Byki, wielkie pieniądze do Was idą, więc bądźcie dobrej myśli, załatwiajcie interesy. W szkole uczcie się za dwóch, bo jak nie pieniądze, to jakieś piątki albo szóstki uda się Wam załapać. Panny będą bardzo silne i bardzo zdecydowane. Wam planeta Mars w tym tygodniu pomoże postawić na swoim w jakiejś trudnej sprawie, więc spokojnie możecie przeganiać konkurencję i mówić wszystkim, na co macie ochotę, a świat wasze żądania i życzenia będzie traktował bardzo, bardzo poważnie. Koziorożce zaczną tydzień od mocnego akordu, postanowią wprowadzić w czyn noworoczne postanowienia. Będą bardzo zdecydowane, bardzo pewne siebie, ale nerwowe. Wy ze znaków ziemskich powinniście trzymać troszeczkę nerwy na wodzy, dlatego że pod koniec tygodnia może się okazać, że tak bardzo Wam na czymś zależy, że odłożycie wszystkie inne sprawy na bok, żeby to mieć lub zdobyć. W miłości sprzyja Wam szczęście, ale w interesach bądźcie w tym tygodniu trochę ostrożni. No i wszystkie znaki ziemskie cudownie w weekend, ponieważ Wenus opromieni Was swoim blaskiem i być może i dla Was los przyszykuje jakąś sympatyczną niespodziankę.
Dużo niespodzianek czeka znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, ponieważ Wenus cały czas jeszcze aż do soboty przemierza znak wodnika, co oznacza, że czeka Was więcej okazji do zabawy, więcej okazji do zarobienia pieniędzy, a przede wszystkim więcej okazji do miłości, uczuć i zabawy. Szczególnie wodniki powinny w tym tygodniu łapać szczęście za nogi i y, korzystać z różnych propozycji, wychodzić z domu, spotykać się z ludźmi, bo to jest ten tydzień, kiedy jeszcze dużo spraw możecie załatwić i zacząć i gwiazdy Wam sprzyjają. Natomiast bliźnięta i wagi będą w tym tygodniu bardzo ciekawskie i chętnie gdzieś pojadą, chętnie gdzieś zobaczą coś nowego, pójdą na wystawę do kina, będą bardzo ukulturalniać się.
Tymczasem znaki wodne, czyli raki, ryby i skorpiony, mają przed sobą tydzień troszeczkę spokojniejszy. Te wszystkie fantastyczne atrakcje, o których tutaj mówiliśmy, mogą troszeczkę przejść Wam koło nosa. To nie znaczy, że będzie źle, ale Wy cierpliwie powinniście robić swoje, dlatego że dopiero w weekend los popatrzy się na Was bardzo przychylnym wzrokiem, a planeta Wenus, która wkroczy do znaku ryb, znajdzie się w bardzo korzystnych układach do Waszego znaku zodiaku, więc powetujecie sobie wszystko to, co być może w tygodniu trzeba było odłożyć na później. Ryby będą w nastroju doskonałym. Wenus, która zmierza do Waszego znaku zodiaku, pozwoli Wam załatwić różne trudne sprawy, machnąć ręką na kłopoty, więc unikajcie w tygodniu trudnych sytuacji, dlatego że od weekendu i przez cały przyszły tydzień szczęście będzie Wam bardzo mocno sprzyjać. Raki też w weekend nabiorą troszeczkę optymizmu. Wyjazdy, wycieczki, randki będą bardzo udane, będziecie się bardzo dobrze bawić i szczęście będzie Wam sprzyjać. Skorpiony będą w nastrojach bardzo dobrych, dlatego że w ich przypadku Wenus obiecuje dużo towarzyskich atrakcji, dużo powodzenia w miłości i zakończenie różnych konfliktów, które skorpiony mogły w tym tygodniu niepokoić. Więc nawet jeżeli tydzień będzie nerwowy, to w weekend powetujecie sobie to wszystko i będziecie się doskonale czuli pod opieką Wenus.
Dziękujemy i życzymy Wam miłego tygodnia i zapraszamy na stronę w w w kropka czary kropka p l, na której znajdziecie już horoskopy roczne dla dwunastu znaków zodiaku, numerologiczny i tarot na dwa tysiące dwunasty rok.